Silnik Kubota D jedenaście zero pięć na bloku wybity numer. Silniki te często są stosowane w maszynach budowlanych, na przykład w minikoparkach, w agregatach różnego typu, ale też są często zmarynizowane, czyli wypływają na morza. Jest to bardzo y, udany silniczek, bo y, ogólnie jest lubiany ze względu na, na to, że się mało psuje, że jest bardzo prosty w budowie, mało pali. Moc tego silniczka to jest osiemnaście i pół chyba kilowata. Koni mechanicznych ma dwadzieścia pięć. Wtrysk y, pośredni. No i tutaj mam taki egzemplarz, który ciężko zapalał. Poza tym nawet nie brał oleju. Jak zapalił, to już chodził. Tak sobie myślę właśnie, że te silniczki, yy, skoro wypływają na morza, więc na pewno słyną z bezawaryjności, bo myślę, że yy, nie chciałbym wypłynąć w morze na silniku na przykład z Mondeo dwa zero T D C I, bo mogłoby się okazać, że opiłek z pompy wysokiego ciśnienia poszedłby na śmieszny wtryskiwacz piezoelektryczny Delphi i pokazałaby się tak zwana żółta sprężynka na desce rozdzielczej. No i bym musiał z falami wracać na brzeg. A ten silniczek jakoś przetrwał, bo chyba do tej pory te silniki produkują. Tak patrzyłem, że nawet jest jakaś reklama Kuboty, nadal z pośrednim wtryskiem. Bez y, D P F-u czy zbiorniczka na AdBlue, czyli jakoś przetrwali tą burzę. No i chwała im za to. Będziemy mieć jeszcze bezawaryjne diesle.
I tutaj, ale dość, dość tych złośliwości. Tutaj mm, wyczyściłem trochę tuleję. Takim bardzo drobniutkim papierkiem przejechałem, bo było a takie drobne jakieś rysy, jakieś tam mm, nagary na górze, żeby ocenić, jak te tuleje wyglądają. No już nie wyglądają tak cudownie, no ale ta koparka, bo to było akurat w koparce, mini koparce e, Hitachi, e, bo to też Yanmary mają, e, oryginalne koparki też Kuboty, z tymi silnikami właśnie Kuboty są i jeszcze tam inne. <clears throat> No i tak oceniłem tutaj, że te tuleje no już nie mają rys po honownicy, także już pierwsza młodość jest za nimi, ale nie będziemy nic robić, tylko to może delikatnie przyhonujemy, przyhonujemy i będzie dalej chodziło. Damy nowe pierścionki dobrej jakości, nie te kupowane na internecie wysyłkowo chyba, bo najczęściej to jest lipa. Blok też jest ładny, z uszczelką też nie było problemu, także uratujemy ten blok jak najbardziej. Zresztą to było pierwsze rozbieranie, <clears throat> więc mogłem zobaczyć, jak oryginalne części wyglądają, jaka jest oryginalna uszczelka pod głowicę. Jeżeli chodzi o wał, to wał tutaj też można powiedzieć, że jest idealny. Czopy są idealne. <clears throat> Panewki. Panewki prawdopodobnie zostawię. Może ktoś by się ze mną nie zgodził, że już trzeba zmienić na nowe, ale nowe nigdy nie będą takie, nawet y, jakiejś, jakiejś dobrej firmy, jak te oryginalne, a tu praktycznie zużycia na nich nie widzę. I zostawię je. Jeżeli chodzi o pierścienie, to to taka dość dziwna sprawa, bo tylko środkowy pierścień, nie kompresyjny, bo kompresyjny dobrze chodził. Środkowe na każdym tłoku są zastałe.
O, widać nawet jaki jest luz na pierścieniach. Bo skoro był zastały, to był zamknięty. No, luzy tam są około, no może nawet dwa milimetry. Czyli miała prawa, prawo coś troszkę gorzej zapalać. Ale dlaczego ten środkowy pierścień się tylko zastał? Ani olejowy, ani uszczelniający. No nie wiem, to chyba tylko operator najlepiej będzie wiedział, co tam się kiedyś przydarzyło. Korbowody są proste, bo nawet patrzyłem pod tym względem, że tłoki wszystkie wychodzą do góry jednakowo. Nie będę tu robił kapitalnego remontu całkowitego, bo zresztą na naszych częściach kupowanych tutaj w Polsce no ciężko by było zrobić dobry remont kapitalny, żeby ten silnik chodził następne tam powiedzmy piętnaście lat. Dlatego co się da, zostawimy i nie będziemy zmieniać na gorsze. Wtryskiwacze przed rozebraniem jeszcze wszystkiego sprawdziłem. Chodzą idealnie po tylu latach, także też nie będziemy ruszać. Mają, e, jak dobrze pamiętam, trzynaście i siedem megapaskala. Przy takim ciśnieniu mają się otwierać. No i tak się otwierały i ładnie rozpylały. No wiadomo, trzeba sprawdzić też świece żarowe. Świece, bo używa ich się, jeżeli temperatura spadnie po, poniżej minus dziesięciu, tak gdzieś pisało w jakiejś instrukcji. Poniżej dziesięciu można używać świece żarowe, a może i trzeba. I tam nawet jest czas, że poniżej dziesięciu do zera chyba się na pięć minut włącza świece żarowe, a poniżej zera chyba dziesięć minut, y, co ja mówię, minut, sekund. Tak jakoś tak w instrukcji obsługi było napisane.
Także przy bloku, co jeszcze zauważyłem, może to już jest inny temat, nie silnikowy. To sprzęgiełko gumowe jest uszkodzone. No może by jeszcze chodziło, bo ono nie ma gdzie uciec, ale jak najbardziej nadaje się do wymiany. Co jeszcze ciekawe, tak zauważyłem, na tym sprzęgiełku, słabe światło, na tym sprzęgiełku podpisują się trzy firmy. U S A, tutaj jest Germany i Japan. Także to jest silnik międzynarodowy. Tutaj na kole zamachowym ładnie jest rozrysowany górny punkt i przed górnym punktem, e, przed górnym punktem stopnie do ustawiania pompy wtryskowej dziesięć dwadzieścia. Według e, jakiejś tam instrukcji, którą widziałem, chociaż są sprzeczne informacje, ale pompę ustawia się na, według starszej takiej instrukcji, znalazłem, że na szesnaście stopni przed górnym punktem, ale gdzieś w nowszej instrukcji znalazłem, że w granicach dziewiętnaście a dwadzieścia dwa stopnie. Także nie powiem na sto procent, jak to powinno być idealnie. Hmm, najlepiej jakbyście sobie sami doczytali. <clears throat> Tak, jeżeli chodzi jeszcze o głowicę, głowica <clears throat> i uszczelka pod głowicę. Tutaj jest uszczelka jeszcze nie ściągnięta, ale z tym się nie śpieszę, sobie spokojnie to ściągnę za chwilę. Yy, uszczelka pod głowicę na pewno jest metalowa. Złożona z dwóch, trzech, zaraz zobaczymy z ilu warstw. Z chyba czterech warstw. Jak dobrze tu widzę. <clears throat> Czterech warstw. Czyli jeszcze zobaczymy, czy coś z, z grubością tutaj widać.
Tu jest tak jakby jeden ząbek. Jeden ząbek, ale nie wiem, czy to, yy, czy to oznacza jej grubość. W każdym razie na pewno jest metalowa, a widziałem na internecie yy, zamienniki azbestowe. Czy azbest, czy nie wiem, czy to azbest, czy to teraz robią z azbestu, ale no wiemy, o co chodzi. No uważam, że to jest totalna porażka, jeżeli firma zakłada fabrycznie metalową i to naście, a może i dziesięć lat chodzi. I tutaj z uszczelką nie było problemu i zresztą możemy popatrzeć, że ani nie miało skłonności do jakichś przedmuchów. Uszczelka, pomimo że no, brudna jest, ale ona by jeszcze chodziła i chodziła. No, także na pewno <clears throat> ten zamiennik azbestowy to jest totalna lipa i żebyśmy nawet w takie coś nie wchodzili. No bo jak nawet moment skręcania e, zastosować ten fabryczny, jeżeli na, tu na metalowej jest mm, moment skręcania głowicy w tym silniku to jest sześćdziesiąt cztery do sześćdziesięciu ośmiu newtonometrów. Także bardzo mały. Głowicę tu się skręca bardzo małym momentem. Praktycznie takim jak w, ma w maluchu, troszkę większym niż w maluchu się skręcało. Także jeżeli będziemy skręcać na oko, to po prostu zniszczymy, zniszczymy to wszystko. Nie mówiąc o śrubach, ale może i, i blok. Tak, i na pewno na, na miękkiej uszczelce takiej azbestowej, jeżeli tym momentem skręcimy, nie będzie dobrze, a jeżeli skręcimy momentem na oko według siebie, to może być jeszcze gorzej. Także głowica pójdzie do naprawy, ale będę bardzo ostrożny z, z planowaniem nawet. Nie wiem, czy będę planował. Może za to dostanę łapki w dół, ale raczej nie będę planował, bo odkręcałem odwrotną kolejnością niż się skręca, bardzo delikatnie, także tej głowicy na pewno nie wygięło, a każde planowanie uważam, że jednak uszkadza głowicę. Także zrobię, zrobię to po swojemu, tak jak to najczęściej robię. Na pewno zmienię uszczelniacze Uszczelniacze na zaworach i to sam sobie kupię i dam tylko do, żeby mi wymienili, bo a może bym zrobił, ale nie mam na to czasu. No i żeby, żeby sprawdzili mi gniazda zaworów, a zawory żeby zostawili te same. Nie chcę innych zaworów nowych, tylko te oryginalne. No, a do te, żeby mi po prostu dotarli gniazda, sprawdzili jak to, bo nie widzę, żeby one były zużyte, żeby za głęboko siedziały. A dotrzeć to niech dotrą profesjonalnie, bo ja tu na warsztacie może bym tego tak dobrze nie zrobił. No i to tyle przy głowicy, więcej chyba nie będę nic robił. <clears throat> Sprawdzę jeszcze swoim sposobem tutaj, tylko czy jest prosta, żeby być pewnym. I głowiczka będzie założona z powrotem i będzie chodziła. Wierzę w to. Miska olejowa. W tych silnikach yy, spotkałem się z różnymi miskami olejowymi. Według tam jakiejś książki yy, jest napisane, że do tego silnika wchodzi pięć litrów oleju, ale myślę, że to może w jakimś silniku wchodzi, no nie można tego zanegować, ale ogólnie mniej chyba wchodzi. Bagnetów, czyli szabelek, jest kilka rodzajów do tych silników, zależy w czym te silniki chodzą, więc też nie można sobie tego zamieniać, bo znajomy miał na przykład tak, że jakąś miał wszystko składane i szabelkę miał z jakiegoś innego silnika, to oleju miał tyle, że w bloku jeszcze, tutaj w bloku jeszcze był olej, nie w misce, tylko w bloku. No myślę, że tak to nie powinno być. Tak, jeżeli jeszcze chodzi o tutaj o smok w tym silniku, to smok tutaj ma uszczelnienie, ale takie ciekawe, takie ciekawe, bo to nie jest ani o-ring, ani kwadraciak, tylko trójkąt w przekroju. Takie tu uszczelnienie jest. Co tu jeszcze mogę pokazać? Klawiaturka. Klawiaturka. Tu na zaworach, ważna rzecz, żeby nie pogubić, są takie kapselki. Kapselki. Zaraz pokażę. O. O, tu jest taki kapselek. Jeden. Tego warto nie pogubić, bo to ciężko potem zdobyć.
Na pewno mie-, wszystkie miedziane, miedziane podkładki pod wtryskiwacze, pod wtryskiwacze na nadmiary, tam jakieś też podkładki przychodzą i to takie śmieszne z dziurkami. Ważne, żeby to, no, żeby to najlepiej nowe było, żeby był spokój. Tutaj, o, jeszcze mi się uszkodził, to już moja wina, przyznaję się. Przy wyciąganiu silnika czujnik temperatury też będę musiał kupić. No i na razie tyle, co mogę powiedzieć. Aha, jeszcze moment. Jeszcze tu jest taka ciekawa rzecz przy tym silniku. Ciekawy byłem, co jest pod tym kapslem. Tak wyglądało, jakby jakiś tu jeszcze wkład dodatkowy filtr oleju był czy coś. A tutaj się okazuje, że tutaj jest zaworek. Zaworek, czyli regulator ciśnienia oleju. Jak dobrze myślę. Jeżeli coś źle mówię, to mnie w komentarzu poprawcie. Tutaj i tutaj też na pewno trzeba będzie zajrzeć, czy to wszystko, no chociaż widzę, że to funkcjonuje, rusza się, ale to trzeba, musi to wypaść i sobie tam na spokojnie obejrzeć. O, tutaj też o-ring jest. O, i napisem up, czyli góra do góry. A tu inaczej nie założy się, bo jest takie specjalne tutaj wycięcie. O, na dole. No i to też jest chyba tutaj uszczelnione jeszcze. Też jakiś uszczelniacz. A, dobrze, na razie tylko tak przyłapię. Także tyle, co na razie o tym silniku mogę powiedzieć. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.